No elo.
Dzień dobry, czy tu kwiaciarnia?
Nie, to pomyłka. Nie, w sumie czekaj. Jakieś kwiaty mam.
Aha, no dobra, no to super. To w takim razie ja poproszę o jakąś wiązankę.
Wiązankę? Ty k***a pierdolona zajebana, chuj do jebał jest i kurwa twoja stara też.
Pojebany jakiś!
Rozłączył się.
O, jesteś.
<laughs>
Dobra, wziąłeś tego hot doga, co cię prosiłem.
No tak, trzymaj.
Ty. A z jakim to jest sosem?
No z tym. Z arabskim.
Z arabskim? Pojebało cię? Może ty sobie od razu tego uchodźcę ekonomicznego z Azji weźmiesz do domu, co?
Dobra, to masz z musztardą.
Ty mordo, trochę czasu już minęło, ty taki samotny jesteś. Może byś, wiesz, wrócił do gry. Pa, tam taka fajna foczka stoi. Dawaj, uderzaj do niej, człowieku.
Pa, co się dzieje teraz. Mała. Boisz się burzy?
Nie.
To dobrze, bo cię będę dzisiaj mocno grzmocił, ty.
Spierdalaj.
Siemano, Sebix. Masz coś do picia, może?
Elo. Nie, dlaczego miałbym coś do niego mieć? Piciu to jest spoko mordeczka, ty. A o co ci chodzi? No i wiesz, mordę, tam wtedy podjeżdżam do niego, telefonik mu kopnąłem, ty.
Ha, wiadomo, Seba, ty to taki, wiesz, świr paleta jesteś, nie?
Ty tylko, co jest, kurwa?
Seba, to jest.
Kurwa. Sam jesteś ser z napleta.
To nieporozumienie zaszło,
No Karyna, jak tam z Adim?
A no wiesz co, on tu ostatnio się taki romantyczny zrobił. Ostatnio mi powiedział, że jego serce bije dla mnie tak mocno, jak on mocno bije lamusów na dzielni.
Jak to chyba miłość jest.
Mm?
O, kapelan.
Siemanko, ileśmy się nie widzieli? 2 miesiące?
O, jakoś by tak było. Dobra, ty, bez bajery. Masz dla mnie coś?
Ty, no właśnie nic nie mam.
Jak to nic nie masz?
No tak to. Łokieć, pięta, riki tiki, się skończyły narkotyki. <laughs>
Czyli że co?
No nie dealuję już. Księdzem zostałem.
Siema, słuchaj. Akcja jest. No, będzie na grubo. Bierz klamkę. Widzimy się pod drzewkiem o 17.
Bu! Zostaw mnie, człowieku!
Zamknij mordę, kurwa, to ja, Seba.
Seba? Uff. Jeszcze miałem portfel oddać, człowieku, nie rób tak więcej.
Dobra, słuchaj. Masz tam klamkę?
No co ty, ja bym nie miał. Mówisz, że masz. 3 godziny szukałem, ale znalazłem.
Adi, co to jest?
No mnie to wygląda na klamkę.
Ja pierdolę, Adi! Przez ciebie to ja sobie kiedyś w łeb strzelę.
Oho, kogo moje oczy widzą? Witam cię, Sebastian. Co ty taki spięty, co?
Gdzie?
Mordo, ja dobrze wiem, że ty tam z moją Karynką bajerowałeś. Łysy mi doniósł. Ale słuchaj, znamy się tyle lat. Bratu bym nie wybaczył. Mam tutaj dla ciebie. Napij się.
A co to za...
A, pi, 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 na zdrówko.
Zdrowie.
A, dobre, dobre, pi, pi, pi.
Co to jest?
Co to jest?
Co to jest, Adi?
Co to jest?
Adi!
Wyrok ulicy zapadł. Bezalkoholowe. Frajerze. Krótka, tam gdzie wódka tam ja, a gdzie ja tam wódka, o! Popita kubeczki. Tylko widzę, że wódeczki brakuje. Co to się stało, kolego?
No nie sprzedała mi.
Jak to ci nie sprzedała? Przecież zawsze ci sprzedawała, o co chodzi?
No wiem, Adi, ale jakaś nowa kasjerka jest. Wziąłem flachę, podchodzę do lady, mówię, no dzień dobry, ja to poproszę. Ona do mnie, czy 18 jest. No to ja ściągam spodnie, mówię do niej, weź linijkę i se zmierz.